Tadeusz Rydzyk słynie nie tylko z silnej pozycji w konserwatywno-prawicowych mediach. To ekonomiczny gigant i jeden z najbogatszych Polaków. Chęć spieniężania wszelkiej aktywności, którą praktykuje, nie idzie jednak w parze z nauką Kościoła. Dowodzi tego papież Franciszek, który ostatnio skrytykował cenniki księży za udzielanie sakramentów. Tadeusz Rydzyk jest dziś jednym z filarów Polski nie tylko kościelnej, ale prawicowo-konserwatywnej. Jest potentatem medialnym, założył Radio Maryja, współudział przy telewizji Trwam i Naszym Dzienniku. Ma swoją uczelnię, a nawet fundację Lux Veritatis, szczególnie docenianą przez rząd. Papież krytykuje duchownych. Co Tadeusz Rydzyk i wielu podobnych na to? Nie dziwi więc patrzenie najbardziej słynnemu polskiemu duchownemu na ręce. Z drugiej strony nauka Kościoła przestrzega przed materializmem i bogaceniem się dla samego pieniądza. Nie przeszkadza to jednak tysiącom polskim duchownym działać w oparciu o cenniki parafialne. Ilekroć w kontekście Komunii Świętej, bierzmowania czy ślubu kościelnego słyszymy symboliczne co łaska, to proboszczowie zwykli po chwili namysłu dodawać już mniej optymistyczne, ale nie mniej niż. Sprawa odpłatnych sakramentów spędza sen z powiek wielu wierzącym na całym świecie. Głos w tej sprawie zabrał papież Franciszek.
Skrytykował parafię za cenniki sakramentów. Podczas piątkowej mszy w Watykanie mówił, że nie należy ustalać cenników. A datki należy dawać tak, by nie było wiadomo, ile wynoszą. Jego słowa cytuje portal Vatican News. Papież dał w tym kontekście sporo do myślenia. Trzeba pomyśleć, jak traktujemy nasze świątynie, nasze kościoły. Czy na pewno są domami Bożymi, czy też przypominają one targi, oświadczył papież. Nie cennik, a dar na Kościół. Sam przyznał, że w Rzymie, gdzie na co dzień sprawuje służbę, nie widział takich praktyk, ale spotkał się osobiście z takim działaniem. I pokreślił ponownie, że nie powinno stosować się cenników za sakramenty, a tak zwane ofiarę na Kościół. Należy ją dawać do puszki na datki, ale dyskretnie. By nikt nie widział, ile, a nie według cennika, stwierdził Franciszek. Przestrzegał również wiernych przed pokusą światowości uroczystości kościelnych, która często prowadzi do komercjalizacji wydarzenia. Pomyślmy o pewnych ceremoniach sakramentów albo uroczystościach upamiętniających. Czy to jest miejsce kultu czy salon? To prawda, że uroczystości muszą być piękne, ale nie światowe. Jest ona uzależniona od bożka pieniądza, oświadczył papież. Papież Franciszek, człowiek, który dotrzymuje słowa, to raczej osobista podróż.
Z głową Kościoła katolickiego niż biograficzny film o życiu Ojca Świętego. Wim Wenders, reżyser tego filmu dokumentalnego, był trzykrotnie nominowany do Oscara. Jego obraz stawia nas twarzą w twarz z papieżem, umożliwiając nawiązanie intymnej rozmowy. Ten dialog jest wyrazem troski o najbiedniejszych, o kwestie ochrony środowiska, sprawiedliwość społeczną oraz apelem o pokój i dialog między religiami. Film podąża za papieżem podczas jego licznych podróży po całym świecie, Ziemi Świętej, Afryce, Ameryce Południowej czy Azji, gdzie spotyka się ze zwykłymi ludźmi, rolnikami, robotnikami. Papież Franciszek jest żywym przykładem człowieka, który tak konsekwentnie traktuje swoje słowa. Dzięki pełnej otwartości ze strony Watykanu mieliśmy przywilej kilku długich audiencji u Ojca Świętego. Film będzie niósł szerokiej publiczności na całym świecie papieskie radykalne współczucie i głęboki humanizm, mówi Wim Wenders. Kim jest papież Franciszek, uwielbiany przez media i ludzi nie zawsze bliskich Kościołowi? Czasem krytykowany surowo za postępowy charakter swych poczynań i wypowiedzi. Nawet przez biskupów i kardynałów. Kim jest ten, który często zaskakuje, prowokuje i wierci dziurę w brzuchu tradycyjnym katolikom? Warto przyjrzeć się bliżej jego postaci. Nie tylko przez krótkie wypowiedzi wyrwane z telewizyjnych newsów, ale także przez dłuższe refleksje, prowadzone pod okiem Kamery światowej sławy dokumentalisty, Wima Wendersa. Reżyser pyta Franciszka o poglądy na różne aspekty i problemy współczesnego świata. Dotykające nie tyle kwestii teologicznych, ile tych, które mogą dotyczyć każdego myślącego człowieka. Bez względu na wyznanie i pochodzenie geograficzne.